Na program zaprasza Magnat, producent ceramicznych farb do wnętrz z gwarancją plamoodporności.
Producent mebli drewnianych Katmandu zaprasza na film.
Sponsorem odcinka Szybkich Metamorfoz jest Yeelight, producent inteligentnego oświetlenia do Twojego domu.
Pokój dla dziecka, dla dziewczynki, Małpi Gaj. Dziewczynka uwielbia się wspinać, dlatego będzie miała ogromną siatkę, drabinki. Potrzebuje biurka, bo wybiera się do szkoły, więc zamówiliśmy piękne białe biurko z Katmandu. Będzie też z Katmandu komoda. Starą szafę pomalujemy na czarno. Motywem przewodnim będzie smok. I to, co jest ważne w tym pokoju, to oświetlenie. Ponieważ światło naturalne dzienne nie do końca doświetla pokój, postawiliśmy na nowoczesne oświetlenie Yeelight. Łukasz, jesteśmy w pięknym nowym showroomie, showroomie Radzymińska i możemy tutaj znaleźć wszystko, jeżeli chodzi o wykładziny, ale to nie tylko to.
Tak, zajmujemy się podłogami i mamy też w ofercie panele winylowe. Mamy podłogi drewniane.
Ale ostatnio wprowadziliście też nowość, wykładziny na zewnątrz.
Tak, mamy, to są bardziej trawy, imitacje trawy sztucznej, to jest to, co widzimy tutaj na ścianie. Wykładzinka w rolkach, która bardzo fajnie sprawdza się na tarasach, balkonach, w tego typu przestrzeniach.
Showroom Radzymińska to jest firma rodzinna.
Tak, istniejemy już od 90 roku, właściwie wywodzimy się z firmy BR Wykładziny, którą założył mój dziadek. Zmieniliśmy nazwę, w tej chwili nazywamy się Showroom Radzymińska i obsługujemy tutaj jakby klientów indywidualnych najbardziej.
Można tu przyjechać, wybrać, dostać, wypić pyszną kawę i wszystko załatwić od ręki.
I dotknąć wszystko, tak. Zawsze zapraszam na kawę. Oczywiście.
Łukasz, jak wykładziny to tylko w showroomie Radzymińska.
Oczywiście.
Największy wybór.
Myślę, że jeden z większych w Warszawie. Mamy około 20 dostawców wykładzin dywanowych. To akurat jest producent belgijski, z którego bardzo często korzystamy. Stosunek jakości do ceny jakby tutaj jest naprawdę bardzo rozsądny.
Tak, bo właśnie musimy to powiedzieć, to są dobre ceny, świetna jakość i co jest bardzo ważne, prowadzicie projekt od A do Z, od wyboru wykładziny po taki super montaż.
Dokładnie. Tak. Do montażu. Tak, tak, tak.
Dzisiaj poszukuję dywanu, który będzie spełniał funkcję takiej amortyzacji przy ewentualnym upadku w pokoju zabaw, w pokoju dla dzieci.
Rozumiem. Myślę, że tutaj mamy bardzo fajny materiał. Jest bardzo miękki, do tego jest bardzo gruby, także będzie też bardzo amortyzował upadki i jak najbardziej się nada.
Bo wykładzina jest w różu, tylko takim delikatnym różu.
Rozumiem. No ja myślę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie.
Lila róż.
Tak, lila róż, dokładnie. Taki pudrowy róż, nie jest bardzo agresywny.
I właśnie ta wykładzina w dużym, na bardzo dużym kawałku ma spełniać funkcję takiego dywanu z możliwością przesuwania, więc pewnie skorzystamy z tej opcji.
Mhm. Tak, tak. Tak jak mówiłem, to jest jak najbardziej fajne rozwiązanie. Jest bardzo delikatne wykończenie, jest grubsze wykończenie, do tego stopnia, że możemy nawet wykończyć takimi szerokimi pasami. Także tu możliwości jest dosyć sporo.
Dobierzemy taki kolor?
Tak, oczywiście.
Tak? Okej. To zamawiamy.
Dzień dobry, dzień dobry. Cześć Moniko.
Dzień dobry, witam.
Cześć, porozmawiamy dzisiaj o kolekcji Belluno Elegante.
Zgadza się.
To bardzo elegancka kolekcja.
Tak, jest to kolekcja, która zdecydowanie jest naszą największą kolekcją. W jej skład wchodzą meble do salonu, do jadalni, sypialni, gabinetu oraz przedpokoju. Wybór jest naprawdę ogromny. Belluno Elegante wykonane jest w całości z drewna sosnowego, malowane ekologiczną farbą wodną w kolorze ciepłej bieli. Kolekcja Belluno Elegante to najlepsza propozycja, wydaje mi się, dla osób szukających naturalnych mebli w stylu prowansalskim. Jest to ponadczasowy, oryginalny design, eleganckie frezy, szuflady z systemem cichego domyku, a do tego trwałość i solidność. Już niedługo szykuje się premiera nowej odsłony kolorystycznej. Pracowaliśmy nad nią od zeszłego roku i nie możemy się doczekać, aż trafi do sprzedaży. Piasek pustyni to jest kolor tej kolekcji. Jest to lite drewno sosnowe, zabezpieczone ekologicznym lakierem wodnym.
Mamy też Toskanię, kolekcja Toskania. U nas komoda.
Tak, to jest to również biała kolekcja mebli. Kolekcja w całości wykonana również z sosny fińskiej, która występuje w trzech wersjach kolorystycznych. Jest to kartkowa biel, kolor bejcy oraz połączenie kartkowej bieli z bejcą.
Czekamy w takim razie na Wasze premiery. Dzięki, pozdrowienia, hej.
Dziękuję również, pozdrawiam serdecznie.
Cześć Aniu.
Witaj, Magda.
Chciałam Ci coś pokazać. Zobacz, tu jest siatka w pokoju dziecięcym, która jest oparta o ścianę. Nie wiem, czy ją widzisz, ona jest w takim przepięknym grafitowym kolorze razem ze smokiem. O, tu leci smok. O, poczekaj. O, tu leci smok. A tutaj mamy grafitową ścianę, która jest ogromna, ogromna. Pomalowaliśmy jej też szafę tą samą farbą, bo możemy przecież oczywiście. Natomiast reszta ścian to są białe i to są wszystko farby, które zawsze nam polecasz i świetnie się tutaj sprawdziły.
Wiesz, farba do pokoju dzieci musi być przede wszystkim bezpieczna i odporna na dziecięcą kreatywność, czyli taka, z której bez trudu usuniesz wszelkie plamy czy zabrudzenia. I taką farbą jest właśnie farba MAGNAT Ceramic. Jest to farba, którą zazwyczaj Ci polecam, ponieważ jest ona plamoodporna, co więcej, ma gwarancję plamoodporności, a jej kolor jest odporny na plamy, zmywanie, szorowanie oraz na intensywne użytkowanie, czyli krótko mówiąc, doskonale sprawdzi się w pokoju dla dzieci.
Sufit też musieliśmy troszeczkę zabezpieczyć, bo tam pewnie będzie często dotykany, więc użyliśmy też farby Creative.
Bardzo dobry wybór.
Oświetlenie w pokoju, nie tylko dziecięcym, jest bardzo ważne, wszyscy o tym wiemy. Tutaj w pokoju Amelki wszystkie lampy to są lampy Yeelight, inteligentne, ze sobą połączone, które my możemy sterować za pomocą jednej aplikacji. To jest w ogóle świetne rozwiązanie. Mamy plafon Galaxy, który używamy bardzo często w pokoju dziewczynek z gwiazdkami. Mamy lampkę biurkową, mamy LEDy przy siatce, które są bardzo kolorowe i można się nimi bawić. Aż w końcu lampka biurkowa. Lampka V1 Pro Yeelight, która ma bardzo duży zasięg świecenia, optymalnie oświetla biurko, nawet bardzo duże. Jej kształt i konstrukcja pozwalają na zmianę ustawienia zarówno szerokości, jak i całego ramienia, co powoduje, że lampka, można powiedzieć, rośnie razem z dzieckiem. Sensoryczny panel pozwala na zmianę w bardzo szybki sposób tego oświetlenia. Oczywiście służy do tego też aplikacja, jak do wszystkich innych lampek Yeelight. V1 Pro automatycznie dostosowuje jasność oświetlenia do warunków panujących w pomieszczeniu. Czyli emitowane przez nią światło jest zbliżone do naturalnego, to jest bezpieczne dla oczu. Posiada też bardzo wysoki współczynnik oddawania barw. Sprawdza się nie tylko w pokojach dziecięcych. Jej gabaryty pozwalają na pracę oczywiście również na biurkach dorosłych. Światło, które emituje, jest delikatne i odpowiednie dla młodych oczu. Innowacyjna technologia sprawia, że lampka równomiernie oświetla całą powierzchnię, co zapewnia komfort w czasie nauki pracy. Możemy sterować lampką za pomocą aplikacji Yeelight, ale także Google Assistant, Amazon Alexa, Apple HomeKit oraz Samsung SmartThings. Staria Pro, lampka nocna, przepiękna, funkcjonalna, ładny, prosty design, pasuje do wszystkich wnętrz. U nas w pokoju dziecięcym przy łóżeczku, oprócz tego, że bardzo ładnie oświetla, bo można ją jednym włączeniem i wyłączeniem zgasić i zapalić, a dłuższym zmieniać jej barwę, od bardzo jasnej do czytania, po taką naprawdę cieplutką, która spełnia funkcję lampki nocnej. To jeszcze ona posiada bardzo fajną rzecz. Tutaj na środku możliwość bezprzewodowego ładowania. I ostatni bajer w tym pokoiku, przepiękny, przepięknie oświetlający naszą fototapetę, to pasek LEDowy, który może się mienić ferią barw, sterowany oczywiście może być też z aplikacji, co jest bardzo fajne, bo w aplikacji jest taka funkcja, że możemy zmianę tych barw dostosować do rytmu muzyki na przykład, ale ma też taki ręczny panel, który możemy włączyć i wyłączyć, ale również przyciskając dłużej po prostu zmieniać te kolory.
Siedzę sobie na elastycznej siatce, tuż pod sufitem. Siatka jest bardzo mocno przymocowana, jest bardzo bezpieczna do trzech ścian i do sufitu, prawie nad połową pokoju. Pokój jest bardzo duży, mogliśmy sobie na to pozwolić i przy okazji jest też wysoki. 280 cm wysokości, a siatka jest umieszczona mniej więcej 60 cm od sufitu. Plus jest elastyczna, więc można sobie jeszcze tutaj więcej miejsca uzyskać. Siatka jest cudownym rozwiązaniem dla dziecka, które uwielbia akrobatyki, dlatego że może się tutaj wspinać, bawić, ma drabinki, ma liny, ma elastyczne taśmy, na których może wywijać. To małpi gaj dla dziewczynki, która o tym marzyła. I jeszcze jedna rzecz, która wybrzmiewa w tym pokoju bardzo mocno, to temat smoki. Głównie chodzi o smoka szczerbatka, czarnego, smoka, który sobie jest przy łóżeczku, który jest na fototapecie, który jest na pościeli, który jest na zegarze, jest po prostu wszędzie. I tak właśnie miało być, ponieważ Amelka powiedziała nam, że w przyszłości, kiedy dorośnie, zostanie smokiem. Mamy tutaj miejsce do zabawy pod siatką. Bardzo ważne było to, żeby odpowiednio zamortyzować podłogę. Dlatego mamy świetną, genialną, przeciwalergiczną, mięciutką, w przepięknym kolorze wykładzinkę. Taki pudrowy róż. Wykładzina jest bardzo gruba. Musieliśmy zamówić wykładzinę, bo jest to tak duża powierzchnia, że nie było takich dywanów po prostu. Udało nam się znaleźć przepiękną. Kolor różowy w takiej ilości i miękkości wprowadza tutaj nutkę dziewczęcości.
Na program zaprasza Magnat, producent ceramicznych farb do wnętrz z gwarancją plamoodporności.
Producent mebli drewnianych Katmandu zaprasza na film.
Sponsorem odcinka Szybkich Metamorfoz jest Yeelight, producent inteligentnego oświetlenia do Twojego domu.